Witajcie w kolejnym filmiku. Tym razem chciałabym podzielić się z Wami moim sposobem na stworzenie kalendarza adwentowego. Kalendarz adwentowy towarzyszy nam już od trzech, czterech lat. W sumie odkąd moja starsza córka była już na tyle świadoma, że uznałam, że to może bardzo nam umilić adwent i oczekiwanie na Boże Narodzenie. Aby stworzyć swój kalendarz adwentowy, potrzebujecie na pewno papier, klej albo taśmę, nożyczki albo nożyk, wszystkie takie papiernicze niezbędniki, a także coś do pakowania do paczuszek. I to może być cokolwiek sobie uznacie za słuszne. Wiem, że niektórzy robią kalendarze z różnymi zadaniami, z różnymi wdzięcznościami, z różnymi cytatami albo innymi sentencjami. Ja nie ukrywam, że odnajduję dużą radość w małych podarkach. U nas sprawdzają się bardzo dobrze, poza łakociami, akcesoria do włosów. Chyba głównie dlatego, że jest to coś, co cały czas jest potrzebne. Dziewczynki dosyć gubią swoje, swoje spineczki, więc stąd taki wybór. Każde, każdą z rzeczy staram się możliwie mocno przyciąć, tak aby zajmowała jak najmniej miejsca, aby te pakuneczki były naprawdę bardzo małe, aby były lekkie. Zdecydowałam się na używanie taśmy klejącej dwustronnej, aby po prostu praca szła mi sprawniej i bardziej czysto. Jeżeli nie macie taśmy dwustronki, klej będzie jak najbardziej w porządku, trzeba tylko uważać na estetykę pracy. Z reguły dopasowuję kształt paczki do tego, co jest w środku. Jeżeli jest to jakiś łakoć, no to też staram się po prostu obwinąć go w papier, a następnie odpowiednio skleić. I tak jak mówiłam, do środka możemy również dodawać różne zadania, na przykład, że piszemy list do Świętego Mikołaja albo uczymy się nowej kolendy. Kolejnym etapem jest wykonanie numeracji. Raczej nigdy nie podpisuję bezpośrednio paczek, ponieważ wydaje mi się to mało czytelne. Z reguły robię po prostu naklejane winietki, tym razem okrągłe.
Jeżeli jesteście zainteresowani, to bardzo Was zapraszam do filmiku o winietkach i karnecikach na prezenty. Podlinkuję tutaj w kartach ten filmik. Tam będziecie mogli zobaczyć, jak można stworzyć różnego rodzaju, w różnych stylach, w różnych technikach karteczki do prezentów. Dlatego ten etap tutaj pominę, a zajmiemy się już naklejaniem. Jeżeli paczki mamy już gotowe, no to może nam już pomóc w naklejaniu numerków dziecko. Moja córka bardzo chciała w ogóle pakować ze mną, no ale uznałyśmy, że wtedy nie będzie niespodzianek, dlatego zaangażowałam ją dopiero w tym momencie. Po prostu pomagała mi w odklejaniu taśm i naklejaniu na paczuszki numerów, a także kolejnym etapem będzie już przygotowywanie sznureczków, tak aby te prezenty wisiały. Sznureczki obecnie są dostępne wszędzie. Ja przyznam szczerze, że nabyłam taką szpulkę w Rossmannie. Dwukolorowy, biało-czerwony sznurek, myślę, świetnie będzie pasował do takiego świątecznego klimatu. Natomiast jeżeli chodzi o wykonywanie otworów, ja mam specjalne urządzenie do tworzenia małych takich dziurek właśnie w winietkach. Jeżeli natomiast macie zwykły dziurkacz, to również sprawdzi się on do tego świetnie. Innym sposobem jest wykonywanie otworów za pomocą igły, czyli nawlekamy sznureczek albo nitkę na igłę i po prostu w odpowiednim miejscu przeciągamy przez papier. I do tego zadania oczywiście też możemy zaangażować nasze dzieci. Myślę, że w ten sposób dziecko świetnie ćwiczy wykonywanie supełków, kokardek małymi rączkami. Także nawet przy takim zadaniu możemy wspierać małą motorykę tutaj u dziecka. Ostatnim etapem jest przygotowanie wazonu z jodłami, ponieważ w tym roku zdecydowałam się na właśnie w ten sposób wyeksponowanie kalendarza. Pamiętam, że w zeszłym roku albo dwa lata temu miałam na ścianie zawieszone gałązki i na, do nich były przyczepione takie upominki, prezenciki. Natomiast w tym roku zdecydowałam się na po prostu użycie dużego, takiego lustrzanego wazonu i zamówiłam długie, takie ponad sześćdziesięciocentymetrowe gałęzi jodły. Zamówiłam ją do paczkomatu i przyznam szczerze, że przyszła w stanie idealnym. Akurat spadł pierwszy śnieg, dzieci poszły lepić bałwana, więc idealny czas na pracę z sekatorem.
Myślę, że spokojnie dwie albo trzy maksymalnie takie gałęzie będą wystarczające. Warto zadbać o to, żeby nie były za długie i za szerokie na samym dole, więc tutaj naprawdę warto je przyciąć, tak aby ładnie się prezentowały w wazonie. Jodła ma bardzo sztywne te gałęzie, więc nawet jeżeli będziecie mieli dosyć, wydawałoby się, cięższe pakuneczki, myślę, że na spokojnie będą wisiały i się utrzymają. Pakunki mamy już gotowe, więc czas na najprzyjemniejszy etap, czyli po prostu wieszanie tych drobiazgów na bukiet. No i cóż, tak się będzie prezentował nasz tegoroczny kalendarz adwentowy. Z każdym dniem grudnia oczywiście będzie jeden pakuneczek mniej. Dzieci naprawdę uwielbiają takie odliczanie. Myślę, że to dla wzrokowców też jest świetne, takie unaocznienie tego, jak mija czas, jak blisko jest do świąt. Dajcie znać, czy wy korzystacie z kalendarzów adwentowych, czy jest to dla Was atrakcyjne, czy wykonujecie je sami, a może po prostu kupujecie jakieś gotowe, tematyczne. Jestem tego bardzo ciekawa. Ja Was zapraszam na Instagram. Możecie mnie oznaczać, jeżeli stworzycie własny kalendarz. Chętnie zobaczę Waszą twórczość. A tymczasem życzę Wam miłego oczekiwania na Boże Narodzenie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!